Witajcie, z tej strony Claoodia. Tym razem chcę pokazać, jak wykonać spękania dwuskładnikowe w dekupażu. Będziemy potrzebować drewienko, które chcemy ozdobić, białą farbę akrylową, pędzel, klej do dekupażu, serwetkę, medium dwuskładnikowe, pastę postarzającą do wypełnienia spękań lub cienie do powiek, terpentynę balsamiczną, papier do pieczenia, papier ścierny, żelazko, suszarkę do włosów i lakier do dekupażu. Zaczynamy od pomalowania drewienka białą farbą akrylową i czekamy, aż wyschnie. Kiedy farba wyschnie, całość pokrywamy klejem do dekupażu i również pozostawiamy do wyschnięcia. Następnie serwetkę z wybranym motywem rozwarstwiamy i zostawiamy tylko nadrukowaną część. Przykładamy ją do drewienka. Na to kładziemy papier do pieczenia i przeprasowywujemy żelazkiem po całości. Wystające brzegi usuwamy za pomocą papieru ściernego. Do wykonania spękań dwuskładnikowych używam mediów firmy Stamperia, Step jeden i Step dwa. Można je kupić razem w komplecie albo osobno. Zaczynam od pokrycia przygotowanej deseczki krokiem pierwszym i czekam, aż całkowicie wyschnie. Krok drugi nakładam w kierunku przeciwnym od pierwszego, a jego wysychanie przyspieszam sobie suszarką. Do wypełnienia spękań użyję pasty postarzającej w kolorze złoty antyczny, ale można ją również zastąpić cieniami do powiek.
Nadmiar pasty postarzającej usunę za pomocą terpentyny balsamicznej. Dzięki takim spękaniom uzyskaliśmy efekt postarzenia naszej pracy. Na koniec lakierujemy jeszcze wszystko lakierem do dekupażu. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, gdzie znajdziecie więcej ciekawych filmików. Możecie też odwiedzić mojego bloga i fanpage na Facebooku. Do następnego filmiku.